Wszystkiego najlepszego, mój ty kochany kolego, życzę ci dużo Lego. O, o, zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby życie było pełne radości, żebyś Lego sobie układał, żebyś życie sobie poukładał, ej! Wiem, że czasem życie daje tobie w kość, ale powiem ci, ziomeczku, jesteś super gość. Mów od razu, jeśli coś cię gryzie, zanim łeb ci totalnie to odgryzie, tak! Świętuj z nami swoje święto, poczuj tego dnia piękno. Twoje myśli są złe i smutne, wiem, co to są myśli okrutne. A teraz zapijmy się kolą, a potem puśćmy po piccolo, hej! Wszystkiego najlepszego, mój ty kochany kolego, życzę ci dużo Lego. O, o, zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby życie było pełne radości, żebyś Lego sobie układał, żebyś życie sobie poukładał, ej! Gdy kumple i kumpele ciebie już nie lubią, gdy twoje myśli powoli ciebie w smutku gubią, gdy nie ma szans u tego lub tej, gdy już fajnie nie pachnie klej. Jednak dzisiaj będzie super, więcej z łóżka i rusz kuper, nie przejmuj się innymi, to oni są tu głównie winnymi. Ludzie to są wredne małpeczki, zobacz jakie fajowe czapeczki, wow! Wszystkiego najlepszego, mój ty kochany kolego, życzę ci dużo Lego. O, o, zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby życie było pełne radości, żebyś Lego sobie układał, żebyś życie sobie poukładał, ej!